Ty, ale oni tutaj mówią o jakimś Sword Coście, a nie było Sword Coasta w Divinity?
Nie.
Albo coś podobnego było.
Reaper's Coast był.
A Reaper Coast.
<laughs> No faktycznie podobny, kurwa. Wszystko na mój koszt.
Kwachu, mam dla ciebie lekki strój, nie?
Jaki strój?
No jakby trzeba wszystko wziąć.
Mam zbrojkę, co mam na teraz na sobie.
Zbrojkę, co mam na teraz na sobie. Zbrojkę, co mam na teraz na sobie.
Chcesz to?
No, bardzo chcę, skoro to cały czas miało, gdy zainspirujesz sojusznika używając bardyjskiej inspiracji, zyskuje obrońca także tymczasowe punkty wytrzymałości.
Chodźcie do mnie, w fajcie jestem.
Ty na dół poszedłeś czy gdzie?
Normalnie było dla mnie.
<laughs> Jeszcze sobie ten głupi ryj rozbił. To ty go zabij, Bolu.
A czy do celu niemożliwe? Dlaczego? Pojebało chyba, normalnie dochodzę. Dobra. On mnie nie widzi. On mnie nie widzi. On mnie dalej nie widzi. On mnie widzi. On mnie nie...
Dobra jest.
No.
O ja.
Jest jeszcze na tej mapie gdzieś Niesamowite, że Kwachu do tej pory nie ma. Aha.
Się ją w konstytucji?
Tak.
Tak.
Co? Nie, u mnie nie.
No mnie był Kwachu.
Aha.
Do not know myself anymore. Except tonight. Tonight I wanted this. For myself.
W sensie jest szmatą.
No bolca jej brakowało i tyle.
<laughs> No tak, no.
Powiem ci wprost. Kudłaty lubi szmaty.